Spragnieni świadectwa to nasza wieczorna seria, którą zawsze rozpoczynamy od fragmentu akatystu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
O Słowo przebywające w pełni doczesności, Ty nie opuszczasz wieczności swej wcale. Jesteś wśród nas nieograniczone, albowiem boskie ku nam zejście nie było tylko zmianą miejsca. Te narodziny z dziewicy, co Boga pełna, słucha naszych głosów.
Raduj się, Ty, co ogarniasz nieogarnionego. Raduj się, bramo wzniosłej tajemnicy. Raduj się, nowino sprzeciw budząca niewiernych. Raduj się, chwało nieobalona wierzących. Raduj się, tronie najświętszy tego, co jest nad cheruby. Raduj się, mieszkanie wzniosłe tego, co ponad serafy. Raduj się, która jednoczysz, co niepojednane. Raduj się, która dziewiczość łączysz z macierzyństwem. Raduj się, przez którą przestępstwo się gładzi. Raduj się, przez którą raj nam się otwiera. Raduj się, kluczu Królestwa Chrystusa. Raduj się, nadziejo szczęśliwej wieczności. Raduj się, oblubienico dziewicza.
Dzisiejszą uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, przeżywamy patrząc na Jezusa jako na Króla, który jest blisko.
W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy: byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Chcemy spróbować w naszym życiu odnaleźć sytuacje, w których Jezus spotykał nas przez ludzi potrzebujących pomocy. Dlatego na zakończenie tego dnia wysłuchajmy świadectwa siostry zakonnej, która Pana Jezusa odkryła w drugim człowieku. Jestem siostrą zakonną. Należę do wspólnoty, która jest wspólnotą stosunkowo nową. Chciałabym podzielić się jednym doświadczeniem, które wpłynęło mocno na moje życie, ale jednocześnie utwierdziło mnie w tym, że warto być siostrą zakonną, że jestem na dobrej drodze, na właściwej drodze, którą wybrałam. Kilka lat temu, gdy byłam jeszcze krótko w zakonie, do naszego domu przyjechał pewien pan. Chciał porozmawiać, bo przeżywał wtedy trudny czas. Pomyślałam, że pójdę po którąś ze starszych sióstr, rozsądniejszych, bardziej doświadczonych, ale tak się złożyło, że nie było żadnej z nich. Okazało się, że ten pan przyjechał, bo nie potrafił sobie poradzić z poważnym problemem, z trudną sprawą, jaką była śmierć jego syna, który kilka dni wcześniej odebrał sobie życie we własnym domu. Ten pan nie potrafił odnaleźć się w tej dramatycznej sytuacji. Był załamany. Gdy poprosił mnie o rozmowę, miałam pewne obawy, co ja mogę mu właściwie powiedzieć. Jednak zaczęliśmy rozmowę. Właściwie to on mówił, a ja go w zasadzie tylko słuchałam. Pomyślałam wtedy, że to niby dobrze, że jestem z tym człowiekiem, że mogę go wysłuchać, że on może się wyżalić, może wylać z siebie ten ból, wypłakać się. Ale jednocześnie miałam świadomość, że w zasadzie nic nie jestem w stanie zrobić, chociaż bardzo chciałabym mu pomóc. Wtedy przyszła mi myśl, która towarzyszyła mi przez całą rozmowę, żebym była jak Maryja pod krzyżem swojego syna. Maryja pod krzyżem tak naprawdę nic nie mogła zrobić, w niczym nie mogła pomóc, ale była, trwając z synem.
Taka myśl cały czas była obecna we mnie i tak czułam, że mogę tylko słuchać i ofiarować Panu Bogu cierpienie tego Pana. Nasza rozmowa, a w zasadzie moje towarzyszenie trwało prawie 1,5 godziny. Dla tego Pana była to rozmowa bardzo ważna. Dziękował mi, że wysłuchałam go. Ja natomiast doświadczyłam, że warto być siostrą zakonną, choćby dla takich chwil, dla takich ludzi, którzy potrzebują i szukają pomocy. To doświadczenie bardzo utwierdziło mnie w moim powołaniu, ale też w przeświadczeniu, żeby łączyć się z Maryją pod krzyżem, żeby po prostu być z innymi. Oby i nam udało się w naszym życiu odnajdować Jezusa w innych ludziach, spotykać się z Nim, poznawać Go i w przyszłości nie bać się myśli, że będziemy kiedyś mogli spotkać się z Nim po drugiej stronie życia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Kochani, dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność, za te codzienne spotkania i pamiętajcie, że ciągle czekamy na Wasze świadectwa, na Wasze dzielenie się wiarą. Możecie je przesyłać na naszego maila spragnieni.swiadectwa@gmail.com. Jesteśmy pewni, że Pan Jezus także przez Was chce spotkać i działać w sercach tych, którzy potrzebują pomocy.